Ten piesek jest bardzo schorowany. Poznajcie Oskara. To Shih Tzu. Niestety ten psiaczek ma bardzo duże problemy zdrowotne i jakiś czas temu stracił wzrok. Podczas dzisiejszej wizyty zrobimy tyle, na ile pozwoli nam Oskar, tak aby czuł się swobodnie i przede wszystkim komfortowo. Po kąpieli suszymy futerko oraz rozczesujemy je szczotką pudlówką. Maszynką pozbywamy się znacznej ilości futerka, tak aby Oskar miał śliczną i komfortową fryzurkę. Nie zapominamy również o opuszkach, a następnie przystępujemy do pracy nożyczkami. To już kolejna wizyta Oskara w naszym salonie, natomiast pozwalamy mu za pomocą węchu czy czucia zapoznać się z każdym narzędziem. Ostatnie szlify przy uszku i mamy efekt końcowy. Co sądzicie?